Siemanko mordeczki, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj podsumujemy sobie moje ostatnie zmagania FUT Champions, a jest co podsumowywać, ponieważ pobiłem swój osobisty rekord na streamie, także zapinajcie pasy, no i startujemy. Okej, dobra, tak prezentował się mój skład, którym miałem okazję podczas tego FUT Champions grać. Koszt całego składu, wiele osób się mnie o to pytało, około 400 tysięcy, główne gwiazdy to Dybala i Lacazette. Jeśli chodzi o sam początek FUT Champions, jak mi się grało, powiem szczerze, początek był bardzo, ale to bardzo przeciętny. Mój skład bardzo topornie funkcjonował zarówno w obronie, jak i w ataku. Przede wszystkim środkowi obrońcy i Smalling, i Luis zostawiali niewyobrażalne po prostu dziury. No i czego skutkiem było to, że pierwszy mecz wygrałem, ale drugi już przegrałem i miałem bilans 1-1 po dwóch meczach. No, jak na mnie to powiem szczerze, że średnio i bardzo, bardzo przeciętnie i troszkę mnie to podłamało, no ale powiedzmy sobie szczerze, nie dałem się, że tak to ujmę, temu handicapowi. Stwierdziłem, że dalej będę cisnąć tym składem, zobaczymy, jak będzie mi nim dalej szło. No i jak widzicie, odrobiłem się, odkułem się aż do bilansu 28-3. No i tutaj prezentuję Wam właśnie skróty jednego z ciekawych spotkań. Potem, gdzieś po około 5 meczach, kiedy już miałem bilans tam 7-1, 6-1, coś takiego, ten skład zaczął wreszcie funkcjonować tak, jak powinien. Ben Arfa, który jest u mnie środkowym pomocnikiem, ma work rate'y high-low i tak świetnie się spisywał zarówno i w ataku, i w obronie. Pastore, którego wiele osób dyskredytowało na pozycji SPO i mówili, żebym od razu tam wrzucał Neymara na zmiany czy coś, również spisywał się naprawdę, naprawdę dobrze. Chyba w jednym z meczów zanotował chyba 4 bramki, tak zwany record breaker. No i tutaj przy bilansie 30-3 pokazuję Wam mecz, który wydaje mi się trochę pechowo przegrałem, ponieważ, no tutaj akurat błąd własny, podałem Smallingiem do Williana, no i Willian z dystansu zdobywa piękną bramkę, ale w przekroju całego spotkania, bardzo wyrównanego, w dogrywce udaje mi się strzelić na 2-1, co niestety i tak nie daje mi koniec końców zwycięstwa, więc była to moja czwarta porażka podczas tego FUT Champions. Miałem bilans po tym meczu 30-4. Tutaj jeszcze zobaczcie, no tak przebić się napastnikiem, no to nie wiem w sumie, czy ja popełniłem tutaj błąd przy tej bramce, czy nie, ale kunszt trzeba docenić. No a tutaj 120 minuta pechowa wrzutka, Willian z główki, Courtois bez szans, tu był jeszcze rykoszet przy tym dośrodkowaniu. No trudno, można by rzec. Bilans 30-4 już mnie dyskwalifikował z szans praktycznie na zdobycie top 100, ale cały czas miałem okazję pobić swój osobisty rekord wyniku na streamie, tak? Ponieważ wszystkie mecze streamuję dla Was na moim kanale na Twitchu. Najlepszy rezultat do tej pory to było 35 do 5. No a w tym momencie, tak jak widzicie, miałem już bilans 32 na 4, wygrałem kolejny mecz i miałem już 33 na 4. Po tym spotkaniu zrobiłem sobie przerwę, ponieważ był mecz Virtus Pro w finale Majora. No i wieczorem, w niedzielny wieczór około godziny 21 rozpoczęliśmy zmagania, ostatnie trzy mecze w tym FUT Champions. No i były to chyba jedne z lepszych moich meczów w przeciągu właśnie całej kampanii weekendowej. O, jakie piękne, piękne słowo mi tutaj z tego wyszło, piękny zwrot. Co prawda tutaj Sturridge, jak widzicie, wyrównuje na 1 do 1, ale zawodnik od zadań specjalnych, Mr. Dybala, z lewej nogi finezyjnie od słupka podwyższa na 2-1. Powiem tak, jeśli chodzi o napastników, Paulo Dybala do 200 tysięcy, wydaje mi się, że lepszego zawodnika nie znajdziecie w tej cenie. Lacazette też grał swoje oczywiście, to mu muszę oddać, ale Paulo Dybala to jest naprawdę przekocur. W podobnej cenie macie na przykład do wyboru Roberta Lewandowskiego. Ja nim akurat nie grałem, ale wiem, że sporo osób skarżyło się na to, że jest on troszeczkę, że tak to ujmę, mało zwrotny, taki po prostu, no nie do kombinacyjnego grania, ale mając do wyboru Lewandowskiego, a z drugiej strony Paulo Dybala w podobnej cenie, nie zastanawiajcie się, składajcie skład z tym właśnie Argentyńczykiem. Czy ja wcześniej powiedziałem, że on jest Włochem? Mam nadzieję, że nie. Jak coś, to się wytnie. <laughs> No i dobra. 33, 4 na 4 bilans. Ostatnie dwa spotkania. Tutaj bardzo ciekawy skład przeciwnika. Griezmann, Bale, Neymar. I powiem tak, mój przeciwnik bardzo dobrze grał w obronie. Ja tutaj próbowałem się przedzierać różnymi sposobami, takie delikatne przerzutki nad jego obrońcami. No wszystko mi tutaj gościu kasował. Tak naprawdę nie stworzyłem sobie żadnej klarownej sytuacji w przeciągu całej pierwszej połowy. No i ciężko się walczyło. Jak widzicie, miałem tutaj tylko 3 strzały oddane. Przeciwnik jeden strzał. Ja kontrolowałem to spotkanie. W ogóle wiecie, że ja gram na posiadanie piłki. Ja staram się tą piłkę jakby znaleźć się w takiej sytuacji dopiero, żeby mieć okazję co najmniej tam 80%, że tak to ujmę. No ale w końcu w drugiej połowie przeciwnik popełnia błąd własny, zagrywa do mojego Lacazetta i Lacazette wykorzystuje sytuację, strzela na 1-0. No i to już jakby otworzyło worek z bramkami. Tutaj piękna klepka Lacazette, tuż obok Dawida De Gei, który był bezradny w tej sytuacji i mamy 2-0. Także jeśli gracie na taką osobę, która bardzo cierpliwie gra w obronie, tak naprawdę nie popełnia błędów, również musicie zachować tą cierpliwość do samego końca. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, gdy wystrzelicie bramkę na 1-0, to on jest wtedy stawiany pod ścianą, on jest pod presją i teraz, tak jak widzicie, ten worek z bramkami się rozwiązał, a tutaj Paulo Dybala popisuje się genialnym strzałem z lewej nogi. Zobaczcie, samo okienko bramki. Pięknie ten strzał wygląda na powtórce, idealnie złożył się właśnie do tego strzału. No i ostatni mecz przy bilansie 35-4, decydujący. Miałem okazję wbić to 36. zwycięstwo.
Byłbym bardzo zadowolony z takiego bilansu. No i zobaczcie, pierwsza sytuacja w tym meczu dla mnie, Lacazette po długim słupku, po długim rogu bramki. No i mamy 1-0. Chwilę później, rzut wolny, ja zagapiłem się na czat w trakcie streama i tutaj Pjanic, genialnie gościu strzelił tą brameczkę. Powiem szczerze, zaskoczył mnie tym rozegraniem. Myślałem, że on będzie coś tam na krótko próbował, coś w tym stylu. Nie, on sobie od razu Pjaniciem, nawet się nie zastanawiał, strzelił. No ale zobaczcie, jak moja drużyna reaguje w sytuacji, kiedy tracimy bramkę na 1-1. Spokojnie rozgrywam sobie do tyłu. Tutaj Marchisio przy piłce. Kontroluję spokojnie to rozegranie. Atak pozycyjny. Wyczekanie. Bach. Piękne podanie do Paulo Dybali do tej pory. Aż mnie ciary przychodzą, jak widzę tą bramkę. Idealnie sklepana obrona przeciwnika. Strzelamy na 2-1. Także szybciutko odzyskujemy tutaj prowadzenie w tym spotkaniu. No i to jest jedna z wielu bramek Dybali, w których po prostu muszę go chwalić. Okej, Neymar wszedł na boisko. W ogóle jeśli chodzi o rolę Neymara podczas całej tej ligi weekendowej, starałem się go czasem wprowadzać z rezerwy, ale nie zawsze, ponieważ pierwszy mecz, w którym go wprowadziłem z rezerwy, właśnie był przy bilansie 1-0 dla mnie. I co się stało? Od kiedy go wprowadziłem z rezerwy na boisko, straciłem dwie bramki i przegrałem to spotkanie. Także Neymar nie przynosi mi szczęścia, grając być może nie na swojej pozycji, być może ustawiając go na strikerze, on tutaj w pełni nie rozwija swoich możliwości, ale zobaczcie tą bramkę Paulo Dybali, która wieńczy ten weekend. Co za gol. Piłka odbija się od poprzeczki, wychodzi poza pole bramkowe, a Paulo Dybala robi popularną cieszynkę i zasługuje na to chłopak, ponieważ nie wiem, ile strzelił bramek dokładnie, nie liczyłem tego, ale myślę, że spokojnie ten bilans 30 bramek w tym FUT Champions przekroczył. No i był jednym z moich najlepszych zawodników, z których byłem zadowolony. Jeśli chodzi o minusy mojego zespołu, wydaje mi się, że mimo wszystko Claudio Marchisio jest dosyć średni jak na pieniądze, które za niego wydałem, a jest wart około 60 tysięcy. Mam go, ponieważ ma zielone połączenie z Dybalą i tutaj pozwala mi w tym składzie zachować pełne zgranie. No i tak jak widzicie, 36 zwycięstw, 4 porażki i tak jestem bardzo zadowolony, także mordy. Dzięki za oglądanie tego materiału. Zostawcie tutaj lajka, zostawcie suba, followujcie tutaj mój kanał, będzie jeszcze dużo, dużo więcej fajnych materiałów. Wchodźcie też na mojego streama, ponieważ streamuję nie tylko ligę weekendową, ale w tygodniu różne turnieje, a dla subów będą specjalne programy treningowe, coachingowe, także trzymajcie się, na razie, do zobaczyska.